Witam Państwa. Naszym gościem dzisiaj jest profesor Longin Pastusiak,
Witam Panią, witam również Państwa.
wiceprzewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej, do niedawna, historyk, politolog, amerykanista, ale również wielki pasjonat Ameryki.
Do niedawna.
Panie profesorze, skąd się wzięło zainteresowanie Ameryką? Tylko proszę potraktować moje pytanie jako pasja, nie jako nauka, tak?
Tak, jako pasja. No rzeczywiście to dotyczyło lat studenckich. Mianowicie ja studiowałem na Wydziale Dziennikarskim, bo chciałem pełnić ten zawód, który Pani wykonuje, być dziennikarzem. A i byłem bardzo dobrym studentem, przyznaję się, że byłem kujonem. Miałem same piątki.
Wiem.
I na drugim roku Wydziału Dziennikarskiego Uniwersytetu Warszawskiego poprosił mnie dziekan wydziału, pamiętam pan profesor Jan Halpern, i mówi: Pastusiak, kim ty chciałbyś być? Mówię: panie dziekanie, ja chciałbym być komentatorem do spraw niemieckich. A dlatego niemieckich, ponieważ moi rodzice, ja jestem łodzianinem, byli wywiezieni do pracy niewolniczej w Niemczech. Uważam, że Niemcy będą wielkim problemem dla Polski i chciałem się w tym specjalizować. A on na to mówi: coś ty zwariował? Mówi, Podkowiński, Osmańczyk, Kowalewski, tu wymienił całą plejadę komentatorów do spraw niemieckich. Mówi, ale jest taki kraj ważny, który będzie ważny dla Polski, dla świata, nazywa się Stany Zjednoczone. Ty znasz język angielski. Ja rzeczywiście znałem angielski dobrze ze szkoły średniej, bo miałem świetnego nauczyciela i nawet dorabiałem sobie, chałturzyłem na studiach tłumaczeniem na angielski z angielskiego. Mówię, znasz angielski, zainteresuj się tym krajem. No i tak się zaczęło. Zacząłem coś czytać, kupować książki. Prawda? I kiedy w 1957 roku Polska podpisała ze Stanami Zjednoczonymi porozumienie o wymianie młodych naukowców na studia podyplomowe do Stanów, zgłosiłem się. Kiedyś zauważyłem ogłoszenie na kampusie Uniwersytetu Warszawskiego, no i zgłosiłem się, złożyłem odpowiednie papiery, dokumentację i dostałem zaproszenie od Fundacji Forda na rozmowę, pamiętam, w hotelu Bristol w Warszawie.
Ale jak pierwsze wrażenie? Pierwsze wrażenie.
To pierwsze zetknięcie z Amerykanami. Pierwsze zetknięcie z Amerykanami, ale nie ostatnie przed wyjazdem jeszcze, dlatego że jako student pracowałem również jako przewodnik turystyczny, również z anglojęzycznymi turystami, wśród których byli również i Amerykanie. No, odbyła się rozmowa, pytają mnie, a dlaczego pan by chciał studiować w Stanach Zjednoczonych? No mówię, proszę panów, ja chciałbym być komentatorem do spraw niemieckich, ale lepiej jest poznać kraj z autopsji, z własnego doświadczenia niż tylko z lektury. No, rozmowa była po angielsku, bo to miał być też test na znajomość języka. No i proszę sobie wyobrazić, że 2 miesiące później dostaję zawiadomienie, że przyznali mi stypendium na studia podyplomowe w Stanach Zjednoczonych, czyli drugie magisterium. I pojechałem na studia, zrobiłem drugie magisterium w University of Virginia, a ponieważ miałem również bardzo dobre stopnie, to wygrałem stypendium na studia doktoranckie, ale musiałem wrócić do Polski, ponieważ warunek stawiała Fundacja Forda, że stypendysta powinien wrócić do kraju i potem może wrócić do Stanów, ale musi wrócić do kraju. No i wróciłem do Polski, później pojechałem na te studia podyplomowe do Stanów. No i jak już wróciłem, to już dziennikarstwo okazało się zbyt płytką formą, żeby wyrażać swoją wiedzę o Ameryce i rozpocząłem pracę w 1963 roku w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych, gdzie przepracowałem 31 lat, awansując z młodszego asystenta przez starszego asystenta, adiunkta, docenta, profesora nadzwyczajnego i profesora zwyczajnego. Ale muszę pani powiedzieć, najbardziej mi podobał się tytuł profesora nadzwyczajnego.
O, tak, oczywiście.
Tak. Chociaż jest to niższy tytuł. A zna pani różnicę między profesorem zwyczajnym i nadzwyczajnym? Otóż jest taka, że profesor zwyczajny nic nadzwyczajnego nie opublikował, a profesor nadzwyczajny nawet zwyczajnych rzeczy nie potrafi publikować.
Tak.
<laughs> Takie są złośliwe plotki o profesorach.
Aha. Mhm, rozumiem. A w trakcie swojego pobytu w Ameryce zwiedzał pan Amerykę? Chodzi mi o takie typowo turystyczne zainteresowanie.
Tak. W tym University of Virginia, gdzie pracowałem, w czasie wakacji poprosił mnie, oni mają takich doradców do spraw studentów zagranicznych na uczelniach amerykańskich, bo przecież w Ameryce, proszę sobie wyobrazić, w tym roku studiuje ponad 700 tysięcy studentów z różnych krajów. Więc to była pani, która poprosiła, mówi: Longin, a co byś chciał robić w wakacje? A ja mówię, proszę pani, ja bym chciał odwiedzić rezerwat indiański, spotkać się z Indianami.
Mhm.
Ja się wychowałem w szkole na książkach Karola Maja, nawet miałem taki sokole oko, prawda, mnie koledzy nazywali, prawda, bawiłem się w Indian.
Mhm.
I proszę sobie wyobrazić, że ta pani załatwiła mi nauczanie w szkole indiańskiej, w największym takim rezerwacie indiańskim, Four Corners się nazywa Indian Reservation, na pograniczu stanu Utah, Arizona, Colorado.
Mhm.
I pojechałem tam.
Przywitał mnie pryncypał tej szkoły, czyli dyrektor. Wręczył mi takie pismo i w tytule tego pisma, a szkoda, że nie przyniosłem, jest literka E. A mnie zawsze uczono w szkole, i panią pewnie też, że to jest typowo polska litera.
Tak.
I pytam się, a jak wymawiacie tą literkę?
Oczywiście.
On mówi E. I to mnie zafascynowało. Mówię, jak to mówię? To w języku Navajo, bo to było w języku Nawajów, czy Navajo, jak się inaczej mówi, i w języku polskim jest literka E i wymawiana tak samo.
Mhm.
I zrobiłem mały research, badanie, bo mnie interesowało, skąd się tam mogło wziąć.
Mhm.
Otóż język Nawajów był językiem mówionym, a nie pisanym. Alfabet dla języka Nawajów wymyślili grupa katolickich misjonarzy. I przypuszczam, ponieważ to byli katolicy misjonarze, wśród nich mógł być Amerykanin polskiego pochodzenia, który wiedział, jak ten dźwięk w języku Navajo wyrazić polską literą E.
No super, bardzo ciekawe.
Ale jeszcze muszę jedną ciekawostkę z moich kontaktów z Indianami.
Mhm.
Otóż byłem gościem stanu w następnych wakacjach z kolei, byłem gościem z gubernatora stanu Idaho.
Mhm.
No i gubernator stanu Idaho, pan Smiley się nazywał, pamiętam, mówi, a co byś chciał zobaczyć?
Mhm.
Ja mówię, no chciałbym zobaczyć rezerwat indiański. I proszę sobie wyobrazić, że helikopterem z gubernatorem pojechaliśmy do plemienia, do rezerwatu Czarnych Stóp, Blackfoot Indian, Czarne Stopy się nazywają, i tam odbyła się uroczystość przyjęcia mnie na honorowego członka plemienia.
Mhm.
Polecieliśmy rano, o 5 rano odbyły się sundances, tak zwane tańce o wschodzie słońca, uroczystość nadania mi imienia i moje imię to jest Biały Brat zza Wielkiej Wody, tak się nazywam w języku Blackfoot Indian.
Czyli jest pan Indianinem.
Po czym poklepał mnie ten wódz, mój wódz mojego plemienia i mówi, no biały bracie zza Wielkiej Wody, teraz zapoznaj się z wyrobami ludowymi twoich współplemieńców i zaprowadził mnie do takiego sklepiku, gdzie były suweniry. No i kupiłem różne tam naszyjniki, bransoletki takie, różne kolczyki w kolorach tych indiańskich. Nabyłem to, bardzo mi się spodobało. Wróciłem do kraju. Poznałem dziewczynę, która lubi wyroby ludowe i w pewnym momencie mówię, Haniu, nie znałem cię, ale czułem, że poznam kogoś, kto doceni sztukę indiańską. I prezentowałem je. Ona poszła do innego pokoju, wraca, rzuca to na ziemię i mówi, wiesz, weź te śmiecie. Ja mówię, jakie śmiecie? No to zobacz, ja biorę, a tam piszę Made in Czechoslovakia. <laughs> Wyrób Jablonex, czeska firma, według wzorów indiańskich robiła wyroby i oczywiście eksportowała to do tego plemienia indiańskiego.
Ojej. Mhm. Ale...
Takie były moje przygody z Indianami.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że jest pan Indianem.
<laughs> Tak, biały brat za wielkiej wody.
<laughs> Indianinem. Tak, przepraszam.
Indianinem, tak. W plemieniach czarnych stóp.
Tak, ale jeżeli chodzi o takie miejsce, które najbardziej się panu spodobało w Ameryce, jedno, które takie zakorzeniło się w pana sercu, które z chęcią by pan odwiedzał.
To trudno powiedzieć, bo Ameryka jest krajem niezwykle fascynującym. Przy czym pięknem Ameryki nie są wielkie miasta.
Różnorodnym. Mhm.
Wszyscy w Ameryce mówią, o, Nowy Jork, Chicago, Los Angeles. Są piękne miasta, właśnie jak w San Francisco, jak Nowy Orlean. Nowy Jork ma swoją specyfikę, Waszyngton jest ładnym miastem również, ale piękno Ameryki polega na tym krajobrazie, tym dzikim zachodzie.
Mhm.
Jeżeli mam odpowiedzieć na pani pytanie, to powiedział, że ten dziki zachód, który zachował swoją jeszcze autentyczność. No Yellowstone, Park Narodowy, piękne parki narodowe.
Mhm.
To fantastycznie, jest zagrożony rzeczywiście.
Zagrożony.
I muszę powiedzieć, że te piękne parki przetrwały dlatego, że mądry prezydent Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt wykupił tę ziemię jako ziemię rządu federalnego i uniemożliwił deweloperom zbudowanie różnych tam osiedli i tak dalej. I te parki pozostały do dnia dzisiejszego parki narodowe Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
W tym również ten Yellowstone, o którym pani mówi, jest zagrożony rzeczywiście, ale te gejzery tam wybuchają regularnie, co 56 minut wybucha regularnie gejzer, są niedźwiedzie, no pięknie to jest urządzone. I rzeczywiście, jeżeli miałbym wymienić coś, co mnie szczególnie zafascynowało i urzekło, to właśnie te piękne, przepiękne parki narodowe w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. A jeżeli chodzi o rdzenną ludność Ameryki, czyli Indian, czy mógłby pan mniej więcej procentowo określić, jaka populacja jest w Ameryce rdzennych mieszkańców? Bo jednak no, Ameryka jest bardzo różnorodną.
No, ocenia się, że to jest no, nieco ponad milion rdzennych mieszkańców Ameryki, którzy są w trudnej sytuacji, mieszkają w rezerwatach.
Różnorodnym. Mhm.
Niektóre plemiona są bardzo bogate, ponieważ na ich terenie odkryto bardzo ważne źródła surowców, na przykład uran, prawda, czy miedź, czy ropa naftowa i tak dalej.
Mhm.
I rząd amerykański, czy firmy amerykańskie, które eksploatują te surowce, płacą plemieniu właśnie odpowiednie dywidendy, prawda, za eksploatację tych surowców.
Mhm.
To te plemiona są w dobrej sytuacji. Inne plemiona, które nie mają takich bogactw na swoich terenach, są w trudnej sytuacji. Jest bardzo głęboko zakorzeniony alkoholizm na przykład, przestępczość.
Mhm.
Trudno im znaleźć jest pracę. Bezrobocie dziś w Stanach jest bardzo wysokie, to jest ponad 8% amerykańskiej siły roboczej. Także jest bardzo zróżnicowany status plemion indiańskich.
Mhm. To teraz może zmienię troszeczkę temat. Czy pan ówcześnie często odwiedzał Stany Zjednoczone?
Oj, byłem Nie wiem ile razy, ale próbowałem policzyć, ale chyba sto kilkadziesiąt razy byłem w Stanach Zjednoczonych.
To bardzo dużo.
Dlatego, że po studiach również i jeździłem na badania naukowe, poza tym wykładałem na wielu uniwersytetach amerykańskich i to bardzo dobrych i takich słabszych uniwersytetach. Kiedy byłem w parlamencie w Polsce, w Sejmie i w Senacie, to w czasie parlamentarnych wakacji zawsze wyjeżdżałem do Appalachian State University w północnej Karolinie, piękny uniwersytet położony w górach Appalachach. I sobie prowadziłem badania i w związku z tym kolejne książki wydawałem również w czasie moich obowiązków parlamentarnych. No a ostatnia moja książka, Polityka i humor, to jest 83. książka.
To gratuluję.
I większość tych książek poświęcona jest właśnie jakimś aspektom kultury, historii Stanów Zjednoczonych, stosunków polsko-amerykańskich.
Mhm.
Ale jak mnie dziennikarze pytają, czy to jest możliwe, żeby jeden człowiek napisał tyle książek, to ja cytuję mojego starego profesora, który mówił, książki i dzieci należy robić samemu.
<laughs> Tak.
<laughs>
Zadam panu pytanie, uważam, że trafne, bo jest pan amerykanistą. Czy to prawda, że bardzo spora część społeczeństwa amerykańskiego jest otyła?
Tak, to jest widoczne dla każdego przybysza, każdego turysty.
Ale jak to jest, że wychodzi się na ulicę i widzi się co drugiego człowieka otyłego?
Niestety, niestety jest to zjawisko i zwłaszcza wśród dzieci.
Czy to nie jest... Mhm.
Również wśród dzieci jest widoczne, ale muszę powiedzieć, że obecna pani prezydentowa Michelle Obama postawiła sobie jako zadanie społeczne właśnie walkę z otyłością, no i zaleca właśnie zdrową żywność.
Mhm.
Sama zresztą założyła ogródek w Białym Domu, gdzie rosną pomidory, sałata, kapusta i tak dalej.
Mhm.
I zachęca wszystkich Amerykanów, żeby zamiast tych pięknych, przyciętych równo trawników zakładali tam właśnie ogródki i żywili się zdrowo, a nie tylko w fast foodach, prawda?
Mhm. Ale skąd się to bierze? Czy to bierze się z, nie wiem, tego, że Amerykanie nie mają jakichś tradycyjnych dań? Nie wiem, skąd to się bierze, taka mentalność ludzi, że wolą iść do McDonalda czy innych.
<clears throat> No, może to się brać, wie pani, z tempa życia również. Amerykanie się ciągle śpieszy. Jeżeli jest pani w Nowym Jorku i zapyta Amerykanina o jakiś obiekt, jakiś adres, ulicę i tak dalej, to on z reguły odpowiada I don't know, nie wiem, bo się śpieszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Człowiek, który się śpieszy, który ma pół godziny na lunch w czasie przerwy, prawda, no to idzie tam, gdzie mu szybko podadzą. A co szybko podadzą? Hamburgera, prawda, i różne tego typu fast foody, jak to się po angielsku określa.
Mhm.
I to powoduje właśnie w rezultacie otyłość. Poza tym żywność w Stanach Zjednoczonych jest tania. Relatywnie tania w stosunku do produktów przemysłowych czy innych. No i w związku z tym, no jak człowiek ma tanią żywność, to i apetyt jeszcze mu do tego towarzyszy, to w rezultacie po tym są skutki takie, jakie są.
Mhm. A z ciekawości, z takich dań tradycyjnych amerykańskich, co panu najbardziej zasmakowało? Bo chyba miał pan okazję jadać <laughs> w Stanach, skoro pan tyle czasu tam spędził.
No to są oczywiście te amerykańskie, to jest symboliczny stek.
Tak.
Stek, tak, i to jest taki king size, prawda, czyli potężny stek.
Na filmach nie wyolbrzymiali tych takich steków krwistych.
Nie, to są rzeczywiście autentycznie duże steki. Jak człowiek zamawia stek, prawda, to jest 3 razy większe od naszego chaboszczaka, <laughs> schaboszczaka, prawda.
Tak.
No i oczywiście zajadają te steki. Mięso jest tanie w Ameryce, ponieważ oni karmią hormonami bydło i to przyrost mięsa u bydła jest bardzo szybki i w związku z tym ta ilość tego mięsa jest duża i w związku z tym ono jest tanie, więc oczywiście Amerykanie uważają, że to jest zdrowa żywność, jeżeli takiego steka zajada, prawda, wcina to bardzo szybko, śpieszy się przy tym, prawda, bo...
Mhm. A nie jest. Mhm.
No i rezultat jest taki, jaki jest właśnie. Kiedyś ktoś nawet obliczył, to ile waży, ile nadwagi mają Amerykanie w miliardach ton. <laughs> Policzono, tak.
Ojej, aż. Wie pan? Zna pan tę liczbę?
Nie, <laughs> już nie pamiętam, ale to są ogromne, ogromne sumy.
Mhm. A jakby pan miał w kilku zdaniach określić mentalność Amerykanów, jacy to są ludzie? Bo o Polakach można powiedzieć, że są tacy, siacy, o Francuzach jeszcze co innego, a jacy są Polacy?
A no właśnie, czym się różnią od Polaków na przykład?
Amerykanie, przepraszam. Na przykład.
<laughs> Na przykład. Przede wszystkim to, co uderzyło mnie, to jest optymizm Amerykanów. W Polsce dominuje raczej narzekanstwo, krytyczne uwagi.
Mhm. Pesymizm.
W Ameryce my ukrywamy nasze, ukrywamy nasze sukcesy, żeby nie drażnić nikogoś. Amerykanie ukrywają swoje niepowodzenie, eksponują swoje sukcesy. Ja nie zapomnę pierwsze moje spotkanie na Uniwersytecie Columbia w Nowym Jorku, bo zanim skierowali mnie do University of Virginia, to był taki kurs orientacyjny dwumiesięczny na Kolumbii.
Mhm.
No i studiowaliśmy razem z studentami amerykańskimi. No i kiedyś mój kolega pyta mnie, Bob, mówi, Longin, how are you? Bo Amerykanie witają się how are you, jak się masz?
Mhm.
Pytam się, how are you? A mówi, wiesz, mówi Bob, głowa mnie boli. I on stanął jak wryty, nie wiedział, jak zareagować, czy jakąś pigułkę dać mi, wezwać lekarza, czy coś. Na słowo how are you, słowo powitania jest tylko jedna odpowiedź. Fine. I trzeba się uśmiechać od ucha do ucha.
W Polsce jak spotkam kolegę, jak zapytam, jak idą sprawy, jak powie jako tako, to znaczy już bardzo dobrze. <laughs> Więc to jest właśnie ta cecha Amerykanów, ten optymizm, prawda?
Mhm.
No i oczywiście druga cecha, która różni Amerykanów od Polaków, to jest to, że Amerykanin jak ma problemy, to stara się sam je rozwiązać. My natomiast oczekujemy, że ktoś za nas rozwiąże problemy. A to rząd, a to żona, a to znajomi, a to szef, prawda?
Mhm.
Amerykanin sam stara się rozwiązać problemy. A jak nie znajduje rozwiązania, bo przecież tysiące Amerykanów mają różne problemy, a to ich nie zapraszają na przyjęcia, albo nie awansuje w pracy, ktoś ich nie lubi i on stara się szukać przyczyn tego, sam w sobie.
Mhm.
My na ogół mówimy, my to jesteśmy ci dobrzy, tylko inni nam nie pozwalają rozwiązać tych skrzydeł.
Tak.
Amerykanin szuka tych przyczyn sam w sobie, a jak ich nie znajduje, to idzie do psychoanalityka. I stąd popularność psychoanalizy w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Psychoanalityk sadza go na swojej kanapie, prawda, i pomaga mu dostosować się do świata zewnętrznego, pomóc mu zrozumieć, dlaczego on nie awansuje, nielubiany, nie ma sukcesów i tak dalej. I to są to istotne różnice między Polakami i Amerykanami, chociaż polskie społeczeństwo, odnoszę wrażenie, też się zmienia w kierunku pozytywnym.
Mhm.
Coraz więcej jest optymizmu i coraz więcej polegania na własnych siłach, prawda, i sposobach rozwiązywania problemów przez nas samych.
Panie profesorze, a jak są odbierani Polacy w Ameryce? Bo wiemy, że bardzo liczna jest Polonia w Stanach. Jak są Polacy odbierani? Czy te stereotypy chodzące wśród innych narodów, że Polacy to złodzieje, pijacy i tak dalej, czy w Ameryce jest to tak wszechobecne, jak się o tym mówi?
To się zmienia. Bardzo się zmieniło w czasie. Ja byłem pierwszy raz w Stanach Zjednoczonych w grudniu 1957 roku, zanim pani się urodziła.
No z pewnością.
<laughs> I wtedy ten stereotyp Polaka nie był pozytywny, był negatywny.
Mhm.
Słowo Polak w języku angielskim istnieje. Polak.
Mhm.
Mówi się Polak. Are you Polak? Jest to słowo obraźliwe. Polak to taki matoł, niezbyt rozgarnięty, nieznający angielskiego. Ja nawet dorobiłem takie badania własne. Skąd się to wzięło? To się wzięło z XIX-wiecznej emigracji, kiedy ludzie przyjeżdżali masowo, czy na początku XX wieku do Ameryki. Urzędnik imigracyjny pytał się, a kto ty jesteś? Mówi, po angielskiego nie zna, Polak, Polak, Polak. I stąd się wzięło tego człowieka, który nie bardzo artykułuje swoje poglądy, swoje interesy.
Mhm.
Natomiast potem się to jeszcze bardziej utrzymało na początku lat 60., kiedy ukazały się tak zwane dowcipy polskie, Polish Jokes.
Mhm.
A skąd się wzięły te Polish Jokes? Otóż w 1961 roku ukazała się książeczka nieduża pod tytułem It's Fun to be Polak. Jak śmiesznie być Polakiem. I to były dowcipy obraźliwe dla Polski. Było na przykład pytanie, jaka jest najcieńsza książka na świecie? Odpowiedź: Historia kultury polskiej. No i te różne, ilu trzeba Polaków do wkręcenia żarówki?
Mhm.
Ano czterech, trzech trzyma, jeden trzyma żarówkę, a trzech nim obraca, prawda? Tego typu dowcipy. Ja pamiętam, że z nieżyjącym już, a znakomitym dziennikarzem polskim Zygmuntem Broniarkiem staraliśmy się dotrzeć, skąd się wzięła ta książka. Ja pojechałem specjalnie do Kalifornii, bo okazało się, że to jest wydawnictwo kalifornijskie. Okazało się, że to jest wydawnictwo pochodzenia niemieckiego, ale Amerykanin pochodzenia niemieckiego wydał tą książkę.
Mhm.
It's fun to be Polish. Stąd się wzięło pojęcie Polish jokes, polskie dowcipy. Jak Amerykanie mnie pytali, a co ty sądzisz o tych Polish jokes? To ja mówię, to nie są Polish jokes, tylko to są American jokes, amerykańskie dowcipy, które wykazują waszą ignorancję. I tu zacytowałem tę historię kultury polskiej.
Mhm.
I następnie im mówiłem jakiś dobry dowcip polityczny polski, rechotali ze śmiechu, już więcej nie mnie pytali o Polish jokes.
Mhm.
Później zaczęło się, później się okazało, że ktoś zrobił na tym dobre pieniądze na tej książce i ukazały się te same dowcipy pod tym, jak śmiesznie być Irlandczykiem, jak śmiesznie być Włochem. I ja się przestałem już przejmować wtedy tymi Polish jokes.
Mhm.
Bardzo ważnym elementem, który podniósł prestiż Polaków, był wybór polskiego papieża.
Tak, to z pewnością.
Tak, to też podniosło prestiż Polski i w ogóle generalny awans Polonii, edukacyjny, gospodarczy również.
Mhm.
Nowa emigracja ludzi bardziej wykształconych, którzy przyjeżdżali z Polski, to zmieniło wizerunek Polonii i wizerunek Polaków w Ameryce w kierunku pozytywnym. Natomiast ja dziś ubolewam, nadal ubolewam, że Polonia jest niedoreprezentowana w organach władzy, wszystkich szczebli władzy lokalnej, stanowej, federalnej. Nigdy tak mało kongresmenów polskiego pochodzenia w Kongresie Stanów Zjednoczonych nie mieliśmy jak teraz.
Mhm.
50 lat temu było więcej Amerykanów polskiego pochodzenia w Izbie Reprezentantów, aniżeli jest dziś.
Niż teraz.
Także tutaj Polonia ma do odrobienia jeszcze pewne sfery swojej obecności w Ameryce, reprezentację w organach władzy.
Panie profesorze, ostatnie pytanie. Zachęciłby pan Polaków do wyjazdów do Ameryki? Nie chodzi mi o wyjazdy na stałe, tylko wyjazdy czysto edukacyjne, czysto...
Tak, absolutnie, bo jest to kraj fascynujący, piękny kraj. Jeszcze raz powtarzam, piękno tego kraju nie leży w miastach, tylko w tym dzikim zachodzie. Jest to coś niepowtarzalnego.
A Polacy są romantyczni, więc na pewno by się tam czuli. Nie mówiąc o tym, że jest to kraj interesujący również z punktu widzenia zakupów. Jest to Ameryka, czyli Stany Zjednoczone są krajem tańszym aniżeli Europa. Natomiast problemem jest oczywiście brak wizy, że trzeba tam wizy, ale dziś Amerykanie dają 10-letnie wizy, także podróżowanie z Polski do Stanów Zjednoczonych nie stanowi problemu. Jest bezpośrednia łączność, samoloty polskie latają do Chicago, do Nowego Jorku, prawda? Także tutaj kontakty istnieją. No i druga sprawa to jest to, że nie ma jakichś poważniejszych problemów w stosunkach bilateralnych, dwustronnych między Polską i Stanami Zjednoczonymi. Jest to kraj naprawdę warty zobaczenia, fascynujący, tylko trzeba poświęcić więcej czasu i trzeba zwiedzać ten kraj samochodem, bo to jest cywilizacja samochodowa, przystosowana do samochodu. Można do kościoła nie pójść, można w samochodzie siedzieć i do kościoła, drive-in church, kina są takie samochodowe, w banku można sprawy załatwiać.
A tak w Polsce tego nie ma.
Jeść też można w restauracjach, nie wysiadając z samochodu, bo są specjalne takie restauracje, które służą, obsługują klientów samochodowych.
Miejmy nadzieję, że nasz program pobudzi trochę do refleksji internautów i zachęci do odwiedzania Ameryki. Dziękuję bardzo, panie profesorze, za rozmowę.
Tak?
Dziękuję państwu. Do zobaczenia.